Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w Świeradowie Zdroju. Będziemy wchodzić na szczyt. Oczywiście podziwiać piękne widoki. Bardzo spontanicznie wstaliśmy rano bez pomysłu, ale stwierdziliśmy, że nie będziemy siedzieć w domu. Mamy ostatni tydzień urlopu i trzeba go wykorzystywać. Dużo nie było tutaj jakiegoś lamentu ze strony najmłodszych, także idziemy połazić, naprawdę połazić i kierowaliśmy się przede wszystkim tym, że tutaj nie ma takiego ruchu, nie ma tak dużo ludzi, naprawdę czuć ten klimat górski, to co najbardziej kochamy. Zapraszamy do podziwiania z nami tych przepięknych widoków. Bardzo stęsknieni jesteśmy, mimo tego, że tydzień temu <laughs> byliśmy w górach. No ale to już długo, nie? Zapraszam.
Za długo.
<laughs> Za długo.
Za długo.
Dobrze jest?
Tak. Tak.
No to zaczęliśmy czarnym szlakiem, a gdzieś w połowie drogi przeskoczymy sobie na zielony. I nasz cel dzisiejszy to schronisko na Stogu Izerskim, także będzie fajne podejście. I oczywiście zobaczymy, ja już na miejscu, bo jakiś tam plan w głowie jest, którędy pójść, a jakie będą morale grupy młodzieży.
A jakie mają być fajne.
<laughs> No, zobaczymy. Nie, podejście będzie fajne. O, mówię od razu. No i zobaczymy wtedy, którędy sobie wrócimy, bo możliwości jest co najmniej 3-4. A trzeba pójść tak, żeby jak najwięcej pięknych widoków móc podziwiać, a nie iść przez drzewa. Także zapraszam.
A ujęcie przed chwilą z helikopterem. Na linie podwieszeni byli ludzie. Mam nadzieję, że to tylko ćwiczenia, a nie jakaś interwencja, chociaż po częstotliwości, z jaką ten helikopter tutaj latał, myślę, że szukali kogoś i faktycznie odtransportowali. Musiała być jakaś wyjątkowa sytuacja.
Oglądaliśmy, że tak o i pół, tak o i pół, nie?
Jesteśmy w schronisku na Stogu Izerskim. Jest to 1065 metrów nad poziomem morza. Zaliczyliśmy już piękne widoki, nakręciliśmy kilka fajnych sekwencji, które za chwilę obejrzycie z podkładem dźwiękowym. A oczywiście posililiśmy się i czegoś napiliśmy. Lecimy dalej, bo jeszcze kilka fajnych miejsc, a przede wszystkim ten punkt widokowy, który musimy dzisiaj zaliczyć. Myślę, że za jakąś godzinę będziemy w tamtym miejscu, a całe podejście trwało niespełna 2 godziny.
Od parkingu. Myślę, że to dobry wynik. Nie było jakichś przestojów, a przede wszystkim najmłodsi nie protestowali, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Zapraszam teraz na te kilka wypracowanych tutaj przez 2 godziny ujęć.
Dzisiaj góry wygrały. Wracamy z powrotem do schroniska i wracamy tym samym szlakiem, którym żeśmy tutaj dotarli. Niestety nasza trasa, którą sobie zaplanowaliśmy, to połączenie zielonego i czarnego szlaku, schodząc w dół do pewnego punktu widokowego, który chcieliśmy pokazać, ale niestety opady spowodowały, że błota jest po kolana, normalnie po kolana, widać Zuśka cała ubłocona. Przeszliśmy dopiero tam w sumie kilka metrów, 10 może, i stwierdziliśmy, że nie będziemy takim strumieniem szli, takim bagnem. Wracamy, no niestety góry wygrały. Będziemy podziwiać po prostu widoki w drugą stronę. Jest już dość późno.
Jest przed 6. No a mamy z półtora godziny spaceru na pewno, jak nie więcej, bo najpierw musimy wrócić w ogóle do schroniska, a później zejść na zielony szlak w dół. Także kawał drogi przed nami. Niestety, tak to jest czasami, a cała zabawa na tym polega. Nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Druga sprawa, za pół godziny może być zupełnie inna pogoda. Także idziemy, cel parking, cel samochód i jedziemy do domu. A na jutro mamy kolejne fajne plany, odpoczywamy, ale to już jutro, to zupełnie osobna historia. Także ja Wam dziękuję za obecność i mam nadzieję, że też góry darzycie taką miłością jak i my. Te przepiękne ujęcia rekompensują po prostu wszystko, te widoki, no i ten klimat tutaj. Tu jest o wiele, wiele fajniej niż na przykład na trasach na strzechę akademicką, bo tu jest bardzo mało ludzi. To jest ten klimat samotnika Włóczykija, który łazi po górach. Także dzięki, do zobaczenia, cześć. No i najważniejszy jest spontan. Udało się. Wcale nie musimy wracać tą samą trasą. W zasadzie nie jesteśmy na szlaku, to jest jakaś ścieżka rowerowa, ale prowadzi tam, gdzie chcemy. <laughs> Mamy piękne widoki i w ogóle jest super. Także jest git i nie musimy iść tą samą trasą. No to jest w ogóle wyśmienicie, a przy okazji naprawdę jest piknie. I chyba zaoszczędzimy z pół godzinki. Udało się.
Można?